Ja jestem?
Tak, no jak masz na imię i jakie masz, powiedzmy, cechy, to tam jest krótki opis twojej postaci, prawda?
Nazywam się Brytta. Jestem kucharką. Niezbyt urodziwą.
Prawda.
Ale spostrzegawczą i bystrą. Jesteś?
E, e, tego...
Bartka.
No ale... Kazika.
Kiriona.
Ale czytaj tam, no.
Wiem, ja nie mogę.
Dama na dworze króla.
Dama.
No.
Ten stary ojciec Teodena, mam osiemdziesiąt cztery lata. Ostatnie lata spędzam pod opieką lekarzy.
Pod latryny.
Specjalistów. Specjalistów niech ci będzie.
No więc tak. Ja jestem Irm Imrahil i zostałem przymuszony do związku y, psychicznego i fizycznego z Morweną.
fizycznego,
Morweną. Która zmusiła mnie, ponieważ jest duża i w ogóle ten. I ogólnie, i Ogólnie latała do, ze, za mną z wałkiem do tego, do ciasta i
Morwena jestem.
do kościoła.
ten, I kazała.
Lubię wałek.
Kim jesteś?
Ja, co?
Znaczy...
A, z profesji jestem tym.
Gejem.
Y,
Wydało się.
Tak, z profesji jestem sp- ten, sklepikarzem. Sprzedaję hot dogi na plaży.
Ty się ze sklepikarzem.
To jestem Folkwin. E, jestem wytwórcą najlepszego tytoniu w okolicy, zawierającym często podejrzane znajomości.
I
To jestem Helm, jeździec Rohanu. Jestem wprawnym wojownikiem, ale, nie, ale o niezbyt jasnej przyszłości, przeszłości.
Jestem Theoden, król mądry i sprawiedliwy, ale przerażony sytuacją Wedoras.
Jestem Kirion, mąż Iseny, członek Straży Królewskiej.
Jestem Arnor, kochanek Folki, kupiec dorabiający na czarnym rynku.
Przeżywający burzę hormonów stan wolny. Podaję telefon pięćset siedemnaście dziewięćset sześćdziesiąt dwa czterysta siedemdziesiąt.
Naprawdę?
Zadzwoń.
Mam dość tego brutala.
Pożałujesz.
Może się umówimy?
Masz swojego z wałkiem.
Ja jestem... Ja jestem Morwena. Jestem właścicielką straganu ważnego. Kochanka Archilima.
Imrahila.
Imrahila.
Przymusiłaś mnie do tego.
Nie, zamknij się.
Ty szmata.
Dobrze, to teraz ja. No ja się nazywam Aldor. Jestem nadwornym śpiewakiem. Śmiertelnie zniewieściałym.
A kastratem?
Nie.
No bo ci
Niestety.
No chyba na to wychodzi.
Ten, śpiewacy, śpiewacy operowi się ten, wycinali te.
Ale
No, wiadomo co.
Jaja.
Jestem Eomund, załamany syn Kiriona i Iseny.
Giermek, Giermek chcący zostać jeźdźcą króla. Jeźdźcą króla.
Ja jestem Deor, yy, nadw- jestem nadwornym kapłanem yy, i redaktorem popularnego tygodnika.
Jakiego?
Nie ma
Playboy czy C K M?
Playboy.
Dobra, dobra, uwaga, to wszyscy wiedzą. I teraz uwaga, będę rozdawać losy. Tylko losów nie wolno nikomu pokazać. Swojego losu nie wolno. Trzeba jakoś tam dyskretnie go otworzyć, ale nie niszczcie, złożcie go z powrotem i zaraz będę zbierała je do siebie, tak? To wyjmuj, losujemy. Tak, żeby nikt nie widział, ale jeden, dobra? Będzie tam nie memła, już jest wymemłana.
K, K.
A, a co chodzi?
Jestem stary.
Zamknij mordę.
Wiesz do mnie, ale pedałem nie jestem.
Nie, nie lukaj mi tu, tylko losuj.
Jak nie jestem? A, kochankiem.
A, luknąłem.
Kochankiem tylko, rozumiesz? Może żonę masz ładniejszą, ale nie wiadomo.
To pokazałeś.
Zaginęła!
No nie mi to, tylko wylosujemy.
Utopiła się.
Pamiętają jak mają, bo jak wrzucą i zapomną, to normalnie.
No to ja zapomnę. Ja jestem rączką.
Polożka.
Byłem.
Przepraszam, ja nie mogę
A ja dostałem taką, taki fajny patrzę.
Jak nie?
A, no na
A więc teraz,
Polka.
Uwaga, więc teraz w naszym, jak już mówiłam, w naszym mieście nie dzieje się zbyt dobrze. Au. I e, właśnie zapada kolejny zmierzch, którego ludzie bardzo się boją, ponieważ wiedzą, że co noc ginie jedna osoba. I dlatego e, wiemy, je, mamy jedną wiadomość tylko, że wśród nas jest tylko dwóch, e, są dwie osoby, które, E, które zabijają.
Zabijają.
Ale wystarczy, ale to wystarczy, żeby zabić całe miasto. E,
O, wiem kto ma.
I teraz wszyscy zasypiają, czyli zamykają oczy, przestają rzucać szyszkami. I to musicie zrobić uczciwie. Zamknąć oczy, bo jeśli się, jeśli będziecie ściemniać, no to ta gra nie ma sensu.
A. Siedzę.
Spoko, zaraz cię obudzę.
Kopniakiem.
To teraz wszyscy są, mają zamknięte.
Aha, ja chcę jeszcze skargę złożyć na ten. Mogę, czy nie?
Nie.
No dobra, no to ja chcę złożyć skargę na tego.
Znaczy oskarżenie, tak?
No, oskarżenie na Morwenę. Dla, dlatego są dwa powody. Po pierwsze, ona mnie molestuje. A, a po drugie, w nocy, kiedy wracam ze straganiku z moją kochanką, z którą razem prowadzimy ten sklepik, On, ona nagle powiedziała, że zostawi, zostawiła torebkę i zaczęła wracać. Po cichu.
I zabiła kucharkę, wiesz?
Chciałem się przedstawić. Nazywam się Freya i jestem młodą dziewczyną zafascynowaną wojskiem i wojownikami. Ba ba bardzo mi się podobają jurni barbarzyńcy, którzy napinają swoje naoliwione muskuły i prężą się w słoneczku.
Dobrze, Ale on ma piętnaście lat i ma...
<clears throat> Chciałabym mieć. <clears throat> No i wojownikiem.
Wiele małych żołnierzy.
no
W nocy zginął Folkwin, który został raniony mieczem. To jest osobliwe dziwne, że Helm, który jest rycerzem i posiada miecz, mo posiada miecz, posiada miecz, <laughs> pomyślcie o tym, a, a, on A ona została zabita
a miecz jest długi i ostry.
On?
przez...
Ona.
A, on został zabity przez miecz, więc wniosę y, wniosek o zabicie jej.
Nim. Nim.
Właśnie to jest dziwne, że miecz, który był za, y, którym był, była zadana rana, y, przeszył całe ciało. A najdłuższy miecz tutaj w Rohanie ma właśnie helm.
To właśnie.
Zastanówcie, czy nie jest tu jakiś schemat?
Dobra, udzielam, udzielam głosu
A może
Teodenowi Sentenii.
Synowi Tęgla.
Synowi
Ja również uważam, jako król, e, uważam, iż to Helm zabił e, Folkwina, gdyż ma bardzo niejasną przeszłość.
Aha, a Sentenga.
Czy e, przypadkiem nie siedział za mordy?
Ale nie, jeszcze raz, jeszcze raz powtórz, bo cię nie słuchałem.
Za mordę.
Za, za drastyczne mordy.
Ja zostałem siedzieć na twarz, tak?
Za mordę. A więc uważam, że, fo, e, że Helm e, zabił Folkwina, gdyż ma bardzo niejasną przeszłość.
Za mordę to może siedział kiedyś.
I nie wiadomo właśnie, czy może kogoś zabijał, może ma już wprawę.
No dobra, a ja ten, ja tak sobie myślę, że skoro...
Myślisz?
My, myślę, że skoro Brytta zginęła, to ktoś mógł ukraść trochę garnków, stopić je i zrobić sobie mieczyk. Kto umie, kto jest kowalem i w ogóle czy coś takiego kto umie? Kto, kto jest z zawodu?
Młotki.
Fengel!
Myśl...
Miecz też był.
Więc Fen, Fengel jest drugim podejrzanym według mnie.
Tak jest, zabić go, zabić!
Ponieważ...
Bez, nie trenowałem
E,
Teraz ja obrazi,
Swoje dziecko
W takim razie jestem trzecim podejrzanym. Zaczynamy.
Sześć, siedem,
pięć, sześć, siedem,
osiem.
Dobra, to głosuje na Fengela.
Ale miało być po jednym
No właśnie, Jarek, ty głosowałeś.
No właśnie. Nie, no dobra.
A to może Maciek.
Ja głosowałam.
Na Fengela głosuje jedna osoba. Kto głosuje na mnie?
Dobra.
Jeszcze jeden podejrzany.
Nie, teraz to już za późno. E,
Chciałbyś.
No ale dobra. Czy masz coś na swoją obronę jeszcze?
A się będzie
Nie.
Nie masz. W takim razie, kto głosuje jeszcze raz na Helma? Dobra, wszyscy, zostałem zabity. Kim
Znaczy jak to wszyscy?
A czym?
Była Archańczykiem.
Czyli, czyli
Ale Mike, jak to wszyscy? Co jak ty liczysz?
No dobrze, ale generalnie zdecydowana większość. No.
Zabijamy swoich ludzi jak
Dobrze.
Nie wierzycie mi?
Miasto zasypia.
A miałem zrobić...
A ja chciałbym powiedzieć, że to nie mogę być ja, gdyż y, zarówno podejrzewałem od początku tego e Eorla i głosowałem przeciwko niemu.
Ale to była tylko przykrywka.
To tylko przykrywka. Y, autentycznie morduję y, sam w mafii własnej tylko dla przykrywki, tak? No. Taki jesteś rubaszny rasuch, tak? Taki jesteś?